Witamy w drugim dniu 13. Forum Młodych. Za nami noc, która przebiegła bardzo spokojnie, a przed nami dosłownie dzień pełen zabawy.
Chodzi o wyjazd do Podtarnowskiej Zabawy, gdzie udamy się o 9:15. Będziemy tam na Drodze Krzyżowej śladami Karoliny Kózkówny, a także na mszy świętej. Wrócimy około godziny 15. Będziemy mieli wspólną pracę w grupach i konferencję. Następnie zjemy kolację i będziemy mieli kolejny etap naszego forum. Zostańcie z nami.